Siema moi drodzy, dzisiaj Wam pokażę, jak się zdejmuje górę w tym czołgu HengLong w skali 1:16 w Abramsie. Posłuchajcie, ja Wam jeszcze nie zrobiłem unboxingu z tego czołgu, oczywiście zrobię, ale ja często przed unboxingami lubię sobie coś sprawdzić, rozkręcić i zobaczyć. No i moi drodzy, jest pewien problem z tym czołgiem, ponieważ jest to nowsza wersja. W starszych wersjach znajdziecie sporo jakichś instrukcji, jak to zrobić, ale tam w starszych wersjach rozkręca się wszystko tutaj od dołu. Widzicie, jakieś dziurki są, ale tutaj nie macie śrubek. To nie, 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 nie. Moi drodzy, udało mi się jakiś jeden film <laughs> znaleźć w necie, ale tam jest rozkręcany bodajże Leopard. I jest różnica. Chociaż dały mi to pewne wskazówki i postanowiłem Wam pokazać, jak rozkręcić górę od Abramsa. Moi drodzy, przede wszystkim będzie nam potrzebny śrubokręt krzyżaczek i jakiś płaski śrubokręcik do podważenia. Moi drodzy, przede wszystkim nic nie rozkręcamy z dołu. Wszystko rozkręcamy tutaj. Ja sobie tutaj tej klapki nie trzeba zdejmować. Dobra, niech zostanie. Posłuchajcie, przede wszystkim tu widzicie, takie są dwa najważniejsze rzeczy. Tu i te klapki z tyłu. I moi drodzy, bierzemy, podważamy. Ja już tu do celów filmowych już troszeczkę sobie podważyłem, żeby to szybciej poszło, bo niestety nie jest aż tak łatwo, znaczy szczególnie tu z tyłu. No i oczywiście bierzemy sobie śrubokręcik krzyżakowy i tutaj odkręcamy. Jedna śrubeczka, a tak lekko ją przykręciłem, bo mówię, no jak już do tego doszedłem jak, to mówię, zrobię przynajmniej film. No widzę, że takiego nie znalazłem, podobnego na YouTubeku. Moi drodzy, i te dwie klapki. I tutaj, posłuchajcie, najlepiej podważać z tej strony, bo one sprawiają w ogóle na samym początku wrażenie, jakby były całością. Naszukałem się tego trochę. I moi drodzy, tutaj podważamy i powoli i się, widzicie, zdejmują nam te klapeczki. Ja już je trochę, tutaj mi łatwo odchodzi, ale już je podważyłem i zdjąłem. No i moi drodzy, tutaj tu odkręcamy śrubeczki, proszę bardzo. Jedna. Chce wyjść. Ten śrub tak nie jest jakiś namagnesowany za bardzo, ale ten chyba jest namagnesowany, wyjdzie nam. Dobra, nieważne. Tu i tutaj, moi drodzy. O, ta wyszła ładnie. A ta nam ładnie wyjdzie.
Chodź, chodź, chodź. Jest, mamy. No i moi drodzy, i wtedy pamiętajcie, że zdejmujemy to i ostrożnie, bardzo ostrożnie, ponieważ tutaj pod spodem mamy różne kable idące, tak? O, widzicie? Siup. O! I oto jest nasze wnętrze czołgu HengLong w wersji Abrams A1M2, dobrze mówię. Także moi drodzy, ja się trochę namęczyłem tego naszukając, więc w razie czego zostawcie jakiegoś subika, udostępnijcie, lajki itp. itd. I niech wam wiedza służy. Pozdrawiam.